Jakie predyspozycje powinna mieć osoba, która taki gabinet prowadzi?
Mhm.
Czy każdy się do tego nadaje?
Myślę, że nie, ponieważ tutaj potrzebny jest taki spokój, takie wyciszenie osoby, która wykonuje ten zabieg, ale też empatia, słuchanie tych klientek, też staranie się właśnie ich zrozumieć, że one są w różnej sytuacji. Nie zawsze jest tak, że klientka przychodzi ze szczerym uśmiechem do nas, więc ja też nigdy nie oceniam. Nigdy, przenigdy. Jestem naprawdę bardzo daleka od tego. Staram się poznać tą klientkę już na fotelu, wysłuchać jej i zrozumieć, dlaczego jest tak, że po prostu nie zawsze się uśmiecha. Uważam, że nie każdy musi się uśmiechać, ale często gęsto zakładamy, że o, jak się wchodzi i nie ma uśmiechu na twarzy, to już oceniamy i mówimy, a ta to jest taka albo taka.
Mhm.
Więc ja jestem naprawdę daleka od tego i nigdy, i zawsze mówię, nie oceniaj, nie znasz tej osoby, tak?
Tak.
Więc nie wiemy, co się wydarzyło przedtem, co tam kogoś boli, więc nie oceniajmy i bądźmy takim właśnie dobrym słuchaczem dla tych klientek, żeby one czuły się, że ktoś ich wysłuchał.
Mhm.
Nawet nieraz nie trzeba nic mówić. Dla nich samo wygadanie się, wyrzucenie tego z siebie jest naprawdę dużą wartością, którą wynoszą z zabiegu.